Koniec roku jest to czas podsumowań, koniec roku jest to czas obietnic i nadziei na następny rok. I tak jest w moim przypadku, i tak jest w przypadku tego kanału, ale dziś oddaję mikrofon w wasze ręce, oddaję wam głos i słucham waszych pomysłów na ten kanał na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Zapraszam. Ale na początek żart. Dlaczego policja chodzi na mecze baseballowe? No, bo słyszała, że ktoś tam kradnie bazy. Jezu. No, to jak atmosfera już się rozluźniła, no to zaczynamy czytać wasze komentarze i wasze pomysły do dzieła. A zaczynamy od Kuby Osińskiego, który napisał: więcej vlogów, podcastów, turystyki stadionowej. No to powiem w ten sposób. To co dobre kosztuje. <laughs> Mówię tutaj o turystyce stadionowej. No bo wymaga to jednak ode mnie dużo czasu, no bo trzeba gdzieś pojeździć, a boiska baseballowe mam od kilkaset kilometrów od, od Białegostoku. Wiąże się to również z kosztami, ale mogę powiedzieć, że w przyszłym roku na pewno po raz kolejny odwiedzę Władysławowo, no bo chłopaki będą coś tam dalej budować, może nawet kolejne boisko powstanie, nie wiem. I przy okazji zajadę do Władysławowa, bo odbędzie się tam takie duże baseballowe wydarzenie i chcę tam być i chcę to nakręcić. I mam nadzieję, że spotkam dużo ludzi, z którymi będę mógł pogadać. Napisałeś też o podcastach. Kręciłem podcasty, robiłem podcasty i w pewnym momencie przestałem. I myślę, że warto byłoby się wytłumaczyć. A po prostu chodzi o mój internet i możliwości techniczne. Niestety mieszkam na Zadupiu i miałem takie opóźnienia, że jakakolwiek dyskusja z, z rozmówcą była no praktycznie niemożliwa. Jeżeli ja próbowałem coś wtrącić, to ta osoba reagowała po dobrych paru sekundach, albo i do mnie też to docierało po paru dobrych sekundach i cała rozmowa nagle się urywała i te podcasty to wyglądały na takiej, na takiej zasadzie, że ja coś pytałem, czekałem, aż ta osoba wypowie się już do końca, jak usłyszę, że przez parę sekund nic nie mówi, to dopiero zaczynałem pytać. No to było, no to było w moim odczuciu takie sobie, ale mogę powiedzieć, że w przyszłym roku będzie lepiej. Będzie lepiej, już pracuję nad tym, więc do podcastów na pewno wrócimy, bo, bo ja to też lubię robić. Lubię się dowiedzieć ciekawych rzeczy od ciekawych ludzi. Także dzięki, Kuba, za komentarz, a i polecam od razu film Kuby o zespole z Bełchatowa. Cała historia drużyny z Bełchatowa. Link do tego materiału podeślę oczywiście w opisie filmu. Dobra robota. A jeszcze Kacper pod tym komentarzem napisał: to, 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 świetnie ci to idzie, szło i jest mega ciekawe, a myślę, że mogłoby podejść również publiczności nie baseballowej. Ale mówisz teraz o vlogach, podcastach czy o turystyce stadionowej? <laughs> nie, nie, no dobra, wiem, o co chodzi. E, dzięki, dzięki za to, za komentarz. I lecimy dalej. Mm, napisał Adam Seed. Cześć Adam. Umiarkowanie vlogów, podcastów, turystyki stadionowej. Adam, jak pewnie sam zauważyłeś, cały ten kanał jest dosyć umiarkowany, począwszy od, <laughs> od talentu autora, kończąc na jakości materiałów, także myślę, nie zawiedziesz się. Nie zawiedziesz się. <laughs> Dobra, dzięki Adam. Dalej, Grzegorz Białas. Mniej vlogów, podcastów, turystyki stadionowej.
Kurwa mać. Nie, te, ten odcinek to chyba był błędem. Ale dzięki, Grzesiek, naprawdę, jesteś fajny. E, dalej, Michał Glumiński napisał tak. Jak dla mnie to brakuje newsów z polskich boisk, meczów ligowych, rozgrywek młodzieżowych, występów kadr i innych wydarzeń baseballowych w naszym kraju. Wydaje mi się, że najlepszą formą byłby baseballowy flash na wzór flasha T V Gry i tutaj podany link. Nie znałem tego, ale obejrzałem, żebym wiedział, o czym mówisz. I już wiem. Y, oczywiście nie musi być tam każdej kolejki ligowej czy każdego meczu reprezentacji, ale najciekawsze informacje z polskiego podwórka według autora. W, dzisiaj, w dzisiejszej dobie cyfryzacji łatwo zdobyć zdjęcia czy nawet filmy z różnych imprez, powiedzieć dwa zdania i podsumować swoim komentarzem. Taka forma byłaby na pewno łatwo dostępna dla każdego, cieszyła się dużą oglądalnością wśród naszego środowiska i była świetnym produktem promującym baseball. No i teraz trochę mi głupio. Chodzi mi o to zdanie, że byłaby świetnym produktem promującym baseball. Tylko problem jest taki, że ja tego nie robię, żeby promować baseball. No, ja to robię z pobudek czysto egoistycznych, czyli bo lubię to robić i koniec. <laughs> Tak było generalnie od zawsze i tak jest w dalszym ciągu, no niestety. A jeżeli słyszę od ludzi różne takie komentarze, że na przykład dzięki twojemu kanałowi zacząłem oglądać baseball, albo że zaczęliśmy formować drużynę, to jest mi jeszcze bardziej głupio, bo tak sobie myślę, kurde, ale ja nie po to to robiłem. Znaczy jest mi bardzo miło, ale to wszystko, co się dzieje, ta promocja tego baseballu poprzez ten kanał, to jest dziełem przypadku, no bo jak powiedziałem, ja to robię dla siebie. No ale jeżeli wychodzą takie newsy, że ktoś tam się zainteresował baseballem, to oczywiście jest mi bardzo, bardzo miło. No, ale ja nie jestem ambasadorem ani marketingowcem, już mówiłem. Są ludzie od tego, niech oni robią. Wracamy do komentarza, bo to nie koniec. Nakład pracy nad taką formą jest też nieduży, bo zebranie informacji do krótkiego podsumowania najświeższych newsów nie jest czasochłonne, bo każdy klub ma Facebooka i tam się chwali, co u niego słychać. Michał, optymistycznie poleciałeś. <laughs> Ja wiem, że wy robicie super robotę w Katowicach, jeśli chodzi o stronę marketingową, facebookową, ale nie każdy tak robi, uwierz. No ale rozumiem, o co ci chodzi. Ale powiem ci, Michał, że będzie na pewno więcej polskiego baseballu i już tłumaczę, dlaczego nie robiłem tego wcześniej. A nie robiłem tego, bo nie chciałem po prostu wbijać się w to środowisko, żeby nikt nie powiedział na przykład, a jakim prawem ten gość się w ogóle wypowiada, a dlaczego on tak mówi, a to nasza dyscyplina i my wiemy lepiej, a co on w ogóle ma do gadania, no. I właśnie dlatego między innymi, znaczy głównie dlatego przez rok czasu nie pokazywałem swojej gęby, bo nie chciałem być jakby, wiecie, ja jestem reprezentantem drużyny Lisów Białystok, jestem prezesem tego klubu i nie chciałem, żeby ten kanał był utożsamiany z, z tą drużyną, z moją drużyną i z moją osobą. No właśnie z tego samego powodu, że ktoś tam by powiedział, a dlaczego ten gość się wypowiada, jakim prawem?
No, tylko że te sprawy z moją anonimowością w pewnym momencie zaszły bardzo daleko i w, w trochę złym kierunku to się wszystko potoczyło, no i było już trzeba się ujawnić. No. Ale powiem ci, Michał, że te wszystkie moje obawy no teraz już zniknęły, bo mam to po prostu wszystko gdzieś. I na pewno takie filmy będą o polskim baseballu, nie tylko o B L B, ale również o, o Ekstralidze, o rozgrywkach związkowych, o rozgrywkach y, dzieciaków, o reprezentacji i tak dalej, i tak dalej. Także tak, to jest mój cel. Polska Liga to jest mój cel, no bo w końcu mieszkamy w Polsce, nie? M L B to swoją drogą, ale o polskim baseballu trzeba mówić, tak uważam. Także dzięki, Michał, za ten komentarz. Lecimy dalej. Paweł Byczkowski napisał mecze Lisów live. No niestety nie mam technicznych możliwości, żeby to zrobić. Ja kiedyś myślałem, żeby na przykład jeżeli jadę gdzieś tam na mecz, to żeby przy okazji zrobić z tego materiał. No ale niestety albo się gra, albo struga durnia. Albo jedno, albo drugie. No. Dzięki, Paweł, za komentarz. Dalej Krzysztof Rosłoń napisał, może jakiś przegląd tygodnia, miesiąca M L B, the best of, spotkania warte obejrzenia i t p. E, przegląd tygodnia to na pewno nie wyjdzie, bo mówię nie tylko o M L B, ale o baseballu w ogóle, o polskiej lidze i innych tam głupotach. Także technicznie no, nie jest to do zrealizowania w moim przypadku, ale przegląd miesiąca jak najbardziej tak, jest to możliwe do zrealizowania i na pewno to zrobię, bo na przykład po tym sezonie M L B chciałem zrobić takie duże podsumowanie i nawet obiecałem jednemu widzowi o pseudonimie Kubańska Stuwa i powiedziałem, że na pewno to zrobię i co? I nie. <laughs> I nie zrobiłem, za co przepraszam Kubańską Stówę. A nie zrobiłem z tego powodu, że no, wziąłem się już za to, ale w pewnym momencie zacząłem sobie myśleć, a co się działo w maju? Kurde, ja już nie pamiętam, co tam się fajnego działo w tym M L B. Mogłem wziąć sobie jakąś ściągawkę z neta, czyli jakieś tam poczytać czyjeś tam podsumowanie, no ale chyba nie o to chodzi w tej zabawie. Także tak, Krzysiek, raz na miesiąc będzie, będzie. Czekamy do sezonu. Dzięki, Krzysiek. Dalej, Lukski, historyczne występy zawodników, mecze, które przeszły do historii. No i teraz ja się zastanawiam, jakim cudem przez dwa lata, prawie dwa lata funkcjonowania kanału nie wpadłem na to, żeby zrobić coś o historycznych meczach. Nie wiem. <laughs> Ale zrobię to i prawdopodobnie pierwszy odcinek wyjdzie za tydzień. Już może sprzedam taką informację. Także dzięki, Lukski. <laughs> Bardzo mi pomogłeś. Lecimy dalej. Piotr Lewandowski, jeśli tak to się czyta, bo jest dużo kropek nad imieniem i nazwiskiem. Ja bym chętnie zobaczył podsumowanie tego, co się dzieje w M L B na bieżąco, na przykład cotygodniowe podsumowanie wyników meczów i t p. Legendarne mecze i trochę historii też by było spoko. No to w zasadzie też podobny komentarz. Co tydzień niestety nie da się tego zrobić. Co miesiąc da się jak najbardziej i historyczne mecze to już wspomniałem, że będą. Także dzięki, Piotrek. Lecimy. Jeszcze Bartek Wójcik napisał cotygodniowe podsumowanie M L B. Co jakiś czas może jakiś materiał retro o najlepszych zawodnikach w historii, meczach i t p. No to bardzo podobny bliźniaczy komentarz. Co tydzień nie, co miesiąc tak. Oczywiście, że tak. Dzięki, Bartek. Grzegorz Białas napisał po raz kolejny, trochę się boję.
Wywiady z zawodnikami reprezentacji Polski raz na dwa czy trzy miesiące byłoby spoko. Tym bardziej, że są wśród nich chłopaki, którzy mają też doświadczenie na europejskich boiskach. Kurczę, Grzesiek, taki głos rozsądku, raz na dwa, trzy miesiące. Chyba wie, że z czasem krucho. Dobra, dalej. Byłoby fajnie między innymi o tym posłuchać, podobnie jak z reprezentantami wszystkich klubów, ale niekoniecznie prezesami, trenerami czy tymi, którzy i tak aktywnie udzielają się w środowisku. Czyli z tobą już nie zrobię, <laughs> bo się aktywnie udzielasz. Ale tak, no wracamy do ty- tematu te- tych podcastów i powiem, że ja byłem umówiony nie na konkretny termin, ale ogólnie na podcast z, właśnie z reprezentantem Polski. Nie zdradzę nazwiska, no niestety z mojej winy no nie wyszło to. Mam nadzieję, że ta osoba się na mnie nie obraziła. Przepraszam w tym momencie. I mam nadzieję, że wrócimy do tematu, bo to byłby naprawdę zajebisty wywiad moim zdaniem. Także dzięki Grzesiek za komentarz, też chciałbym to zrobić, no. I jeszcze jeden komentarz. Max napisał, ja bym z miłą chęcią zobaczył serię o legendach M L B oraz więcej turystyki stadionowej. E, Turystyka stadionowa to już mówiłem na ten temat, a co do legend M L B, wiecie co, ja nigdy nie chciałem robić na przykład takich biografii jakiegoś tam, nie wiem, kogo tam, Jetera czy kogoś tam, że wybił tyle home runów czy coś tam, czy coś tam. Już wolę takich zawodników, którzy na przykład porwali samolot albo coś takiego odwinęli. Ale z drugiej strony sobie pomyślałem, że gdyby to zrobić w formie takiego mini dokumentu na przykład, to byłoby fajne. I muszę nad tym pomyśleć. A jeszcze na priv napisał mi Konrad, nie będę tutaj dawać screena, no bo to prywatna rozmowa, więc nie wypada, ale generalnie chodziło o to, żeby nagrać materiał o Baseball pięć oraz małych gierkach baseballowych, czyli różne modyfikacje tam baseballu i, i, i tak dalej, i tak dalej. Odniosę się do tej drugiej części najpierw, o tych minigierkach. Yy, chciałbym coś takiego zrobić, ale, ale tego nie zrobię sam na pewno. Na pewno tego nie zrobię sam. Ja wiem, z kim zrobię to. Ta osoba jeszcze o tym nie wie, ale, ale się dowie wkrótce, albo w sumie już się teraz dowiedziała, jeżeli będzie to oglądać. Inna sprawa, że pewnie nie ogląda. Sam znam parę takich gierek, które są bardzo fajne i fajnie wprowadzają w baseball. A, i wróćmy jeszcze do Baseball pięć. Ja wiem, że ostatnio jest taki, no nie, nie tyle, że boom, ale co taka chęć promocji tej dyscypliny. Powiem ci, że mam mieszane uczucia, bo to jest kompletnie... Nie wiem, czy nie za daleko wybiegamy po prostu od tematu. Nie odbiegamy od tematu, bo to są dwa różne sporty. Szukałem części wspólnych, to na pewno część wspólną Baseball pięć i baseballu to jest nazwa <laughs> i bazy. A poza tym to są dwa różne kompletnie sporty. No naprawdę, powiem ci w ten sposób, to jest super rzecz. Jeżeli człowiek już umie grać w baseball, to tam sobie szybko potłumaczy zasady, bo trzeba je znać, bo to są inne zasady. I okej, można sobie tam na hali na przykład pykać, ale jeżeli chce, żeby ludzie poznali Baseball pięć po to, żeby później zaczęli grać w baseball, No to może być mały problem, bo taka osoba najpierw musi się nauczyć grać w te Baseball pięć, poznać zasady i później ty sobie myślisz, no dobra, no to teraz yy, zobaczysz, co to jest baseball, to jest łatwe przejście. No i taka osoba sobie pomyśli, co on pieprzy, przecież to dwie różne rzeczy, to, to tak jak yy, piłka nożna i futbol amerykański, tu się kopie i tam się kopie. No, także nie wiem, mam duże wątpliwości co do tej gry. Może i fajna jest jako takie urozmaicenie sobie treningu, ale no. Ale dzięki bardzo, Konrad, za, za komentarz, a my jeszcze lecimy na Twittera i Kamil Bednarz napisał: proponuję cykl odcinków w stylu największa gwiazda, gwiazda w historii każdej drużyny M L B, największe zwycięstwo, najważniejsze w historii każdej drużyny M L B. No, to co do pierwszej części, czyli największa gwiazda w historii każdej drużyny, to jest fajny temat. I największe zwycięstwo, najważniejsze, no to też można podciągnąć pod takie legendarne mecze, czyli jakby wszystko zawiera się w tym temacie. Jestem na tak. Jeszcze napisał Patryk Pikel i napisał tak. Vlogi na pewno były fajne i dobrze jest oglądać, jak baseball się rozwija w Polsce. No moim zdaniem bardzo fajnie rozwija się baseball w Polsce. Ja w opisie filmu wstawiam link do takiej grupy, która zrzesza miłośników baseballu w, w Rzeszowie, bo chłopaki z Rzeszowa postanowili sobie, że założą drużynę i z tego co wiem, to już jest tam dwadzieścia parę osób, wiek jest rozstrzelony, także to jest dla każdego. Oni dopiero się uczą, także jeżeli chcesz być częścią tej drużyny i tworzyć historię na Podkarpaciu, no to, no to naprawdę zapraszam. Super inicjatywa. I co do tego rozwoju w Polsce, to powiem Ci jeszcze, że ma tą jasną stronę, na którą patrzę bardzo optymistycznie i ma też swoją ciemną stronę, na którą patrzę z coraz większym zaniepokojeniem, ale to już inny temat. Dobra, dalej. Jeśli o M L B, to dobrze by było, abyś częściej dodawał swoje różne opinie na dane tematy. Powiem Ci w ten sposób. Nie mówię tutaj o cyklu moim zdaniem, no bo jak sama nazwa wskazuje, tam już jest pełen freestyle. Natomiast jeżeli mówię o M L B w takich normalnych materiałach, to wyszedłem z założenia, że ludzi bardziej będzie interesować zdanie na przykład amerykańskich dziennikarzy tam z E S P N u czy skądś tam, niż moje własne, więc ja swojego zdania raczej, no ze dwa zdania wtrącę może, ale głównie raczej skupiam się na opiniach ekspertów zagranicznych. No bo wyszedłem z założenia, że widz będzie bardziej tym zainteresowany niż moim własnym zdaniem, ale przemyślę to, bo może mylę się, no dajcie znać, bo sam nie wiem, co o tym myśleć. Dobra, dalej. No i z chęcią więcej kolabów, podcastów czy transmisji na żywo. Fajnie było znowu coś zrobić razem z ekipą. Fajnie było, potwierdzam. O podcastach mówiłem, a transmisję na żywo to Kacper nawet pisał coś o streamach. I ja powiem wam, że jestem bardzo podjarany tym pomysłem, żeby sobie gdzieś tam w tygodniu dodatkowo jakiegoś streama zrobić. Zobaczymy jeszcze, jak to, jak to wyjdzie, ale mi się bar- pomysł bardzo podoba. I jeżeli chodzi o te podcasty i tak dalej, to teraz mi się przypomniało, może nie powinienem tego mówić, może nie powinienem zapeszać, ale w, prawdopodobnie w styczniu tutaj obok mnie usiądzie jeszcze jedna osoba i razem będziemy robić odcinek, o ile nie da ciała i dotrzyma słowa. Także Dotrzymaj słowa, kolego. I to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za komentarze. Ja bardzo lubię słuchać pomysłów widzów, bo bardzo często jest tak, że te materiały, które oglądacie, to nie są to moje pomysły, a to są właśnie pomysły widzów. Także ja bardzo często na tym korzystam. Wkrótce święta, więc wesołych świąt wszystkim. Uważajcie na siebie, nie przesadźcie. Zacząłem odcinek żartem, to może i skończę żartem. Co mówi rękawica baseballowa do piłki? Złapię cię później. I ja was złapię później, a dokładnie to za tydzień. Wszystkiego dobrego. Na razie.